Witam wszystkich serdecznie. Na kolacyjkę wcinam tak: 300 gramów burgera wołowego, 3 jajeczka w formie jajka sadzonego, sól kłodawska oczywiście musi być, nie ma innej opcji. Sypiemy i wcinamy. Mamy tutaj jakieś 1000 kalorii. Myślę, że będzie około 70 gramów białka. Także zabieram się za jedzenie. Małe déjà vu, kolacja podobna do wczorajszej, tylko odrobinę mniejsza. 3 jajeczka w formie jajka sadzonego, 2 burgerki, sól kłodawska. Słuchajcie, wszystko ma, podejrzewam, jakieś 750 kalorii. Mój ostatni posiłeczek dzisiaj. Zabieram się za jedzenie i pozdrawiam Was serdecznie. Lecimy dalej z serią kolacji. Trzecia kolacja z rzędu. Zobaczcie, co tutaj dzisiaj mam. 300 gramów burgera wołowego, jakieś 50 gramów białka, jakieś 750 kalorii. Sól kłodawska. No jak widzicie, moja dieta jest bardzo zróżnicowana, no ale każdy, kto je wołowinkę, wie, że nie chce jeść niczego innego, tym bardziej tą tłustą, tą, którą mam tu aktualnie na talerzu. Jest to po prostu przepyszne. Śmieszkuję tutaj, że dieta jest zróżnicowana, bo nie jest. Widzicie dzień po dniu, jaką mam kolację, ale to jest naprawdę pyszne. No nic, zabieram się za jedzenie.